Upolowaliśmy go tydzień temu.
Why don't you tell us his real
Podaj nam jego nazwisko.
Fuck.
Binder, Douglas Binder.
That's not the one we select.
Nie tego wybraliśmy.
Is it?
Tamtego nie mogłem znaleźć.
Look at your years.
Chcieliście weterana wojskowego, więc posłałem Bindera. Miał więcej medali i rodzinę, która teraz zadaje pytania. Przepraszam.
Careless is what Careless and stupid.
Jesteś nieostrożny i głupi. Do tego żałosny.
And now you're sorry, too.
Powiedział, że jest samotny. Skąd miałem wiedzieć, że ma krewnych?
You made a mistake.
Popełniłeś błąd?
Is that what you're saying?
Przyznajesz się?
And I see you're anxious to make up.
I chcesz nam to wynagrodzić, jasne.
Yes, sir. We've got another client.
Mamy nowego klienta.
And he's about to select a new playmate.
Trzeba wybrać mu zwierzynę.
Next time, send us the one we ask for.
Tym razem dasz nam człowieka, o którego poprosimy.
I swear. I
Rozumiemy się?
think we understand each other. Yes, no?
Rozumiemy się, tak? Tak.
Randall, I come back here.
Randall, kiedy tu wrócę,
I cut me a steak.
urżnę sobie stek.
You did your best.
Zrobiła pani, co mogła.
Came too late.
Przyjechałam za późno.
I mean, Jesus, he was laying out in a shopping cart.
Żył na ulicy. Dlaczego mi nie powiedział?
God damn it, why didn't he just tell me?
Dlaczego nie poprosił o pomoc?
Why didn't he ask for my help?
I've been there myself on the street.
Ja też mieszkałem na ulicy.
It's hard.
Niełatwo wyciągnąć rękę.
It's hard to put your hand out.
I just kept thinking if I could
Gdybym chociaż mogła powiedzieć mu, że go kocham.
just tell him that I loved him.
And because he loved you so much,
On też panią kochał.
he didn't want into
Dlatego nie chciał pani w to wciągać.